Zaczekasz tutaj, Soap. Będę przy ołtarzu. Niech nikt nie wchodzi.
Tak jest, szefie.
Zajmę się nim. Ty idź na zewnątrz.
Dobra, daj mu maskę i dobrze go pilnuj.
Wciąż żyjesz.
Alejandro, dobrze cię widzieć. El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Potrzebujemy karty.
Diego ją ma.
Weź to.
Pięknie.
Masz.
Po co ta maska?
Niektórzy nie mogą być widziani z kartelem. Podpięliśmy się.
Słychać mnie?
Słyszycie?
Dobra, ruszajmy.
Ghost, jesteśmy.
Co mamy?
El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Możemy tam wjechać windą. Potrzebujemy tylko karty Diego.
A gdzie Diego?
W kaplicy, na drugim piętrze.
Widzisz coś, Ghost?
Jeśli dostaniesz się na dach, to jest tam przejście do penthouse'u.
I tak miałem iść na górę.
Ostrożnie brać, tu jest zakaz wstępu. Strażnicy będą strzelać bez ostrzeżenia.
Mam butelkę.
Skutecznie odwraca uwagę.
Znalazłem nóż.
Dobrze, pomoże ci pozostać w ukryciu.
Alejandro, znalazłem Diega.
Przyjąłem.
Znalazłem pokój Diega.
Może to być coś przydatnego.
O tak. Znalazłem broń z tłumikiem. To może jeszcze grat do tego.
Co proszę?
Leje jak zjebanego cebra.
Trzeba było tak od razu.
Przecież mówię.
Dobrze, że pada. Deszcz rozmyje twoje ślady.
Ich ślady też rozmyję. Wchodzę do środka. Cudownie. Nie pogardzę tym. No i wracamy do gry. Ghost.
Soap?
Znalazłem strzelbę pułapkę, rozbroiłem ją, wziąłem giwerę.
Możesz nią otworzyć umysły i serca Johnny.
Nie pogardzę tym. Jestem w kawiarni.
Weź mi herbatę.
Pieprzony brytol.
Mam tu trochę taśmy.
Przydatna rzecz.
Do pakowania prezentów?
Coś w tym stylu. Nie zgub jej.
Co my tu mamy? Prościzna. Co my tu mamy? Ghost.
Soap.
Zgadnij, co znalazłem.
Karabin?
Heh, blisko.
Twoje szanse na przeżycie właśnie wzrosły.
Wy dwaj, sprawdźcie ten magazyn.
Gość nie ma broni, daleko nie zajdzie.
Jest z 141. Wciąż jest groźny. Idź w lewo, sprawdzę alejkę.
Tak jest, idę.
Johnny, miasto jest pełne tuneli.
Kurwa mać!